Słuchajcie, przychodzę, żeby Wam powiedzieć o moim i Waszym sukcesie na moim kanale. Dostałam właśnie podsumowanie 2021 roku. I słuchajcie, no jestem bardzo dumna, jestem też bardzo wzruszona i mam nadzieję, że tutaj nie puszczę beksy przed Wami, ale słuchajcie, 2,7 miliona czas oglądania w minutach, 434 tysiące to jest łączna liczba wyświetleń. Otrzymałam od Was 1849 komentarzy. Ludzie, którzy mnie oglądają, są głównie z Polski, Niemiec i Wielkiej Brytanii. Najwięcej oglądaliście mnie w sierpniu, czyli wakacje były za słabe. <laughs> Słuchajcie, 20 tysięcy komentarzy, nie, przepraszam, 20 tysięcy polubień. Ja jestem w szoku. Ja jestem w wielkim szoku i przypuszczam, że takie podsumowanie powinnam puścić Wam na końcu tego roku, ale robię to teraz. Chciałam Wam bardzo podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że jest Was coraz więcej. Super. Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa, wzruszona i bardzo Wam dziękuję. No to dawaj tą 17, Bobas.
Teraz ją zgubiłem. O,
O!
coś małego.
Ale pewnie pysznego.
Cukierek.
Cukierek, pokazuj.
Nie da się go chyba wyciągnąć. O!
Jest. Sprawdzamy następny kalendarz.
Tak.
Jakaś karteczka, no to dawaj tą karteczkę.
O.
Okej. Pokaż mi tutaj.
Naucz się śpiewać wybrano
Wybraną.
kolendę.
Pięknie przeczytałeś. To będziemy się uczyć śpiewać, co? Która kobieta zatankuje co do grosza?
Nagrywać na YouTube'a.
No.
Co to jest?
Piłkowy gwizdek.
No piękna, jaką ty masz fryzurę w ogóle, chłopaku. Wyglądasz naprawdę bosko.
Tu jest jakaś kulka.
Przystojniak. Rodzinka, gdzie jedziemy?
Do Wrocławia!
Jedziemy do Wrocławia! Tak jest i o tym właśnie nie chciałam wam mówić. I to mówiłam, że Paweł klepi dupa pierwszy, zdradził.
Mama!
Kuba, jak będziecie słyszeli przy jakimś brzydkim słowie słowo mama lub tata, to znaczy, że właśnie Kuba wychwycił to i mówi
<laughs> Dupa! Tak to działa u nas w rodzinie.
tak, ale to bardzo dobrze, to się ceni, tak? Wiemy. Jedziemy. Jesteśmy, dojechaliśmy! Znajdźcie szczegóły sprzed chwili i z teraz. Nie mam ust.
Co się zmieniło? A.
<laughs> Trudno.
Dojechaliśmy.
Kuba, Marutka jest z nami.
Zielone! Jedziemy.
Jedziemy!
Zgadzając się za...
I przez ciebie przegrałem.
Chyba znaleźliśmy pierwszego krasnoludka, zobaczcie. Wow, i tu jakie ma drzwiki. Wow, to jest tajemne chyba przejście jakieś. I zobacz tych dwóch tutaj. Z szablami, no ja nie mogę, ale super. Następne, co one mają? Flaszkę, ogorzałek i opiłek. <laughs> Następny znaleziony, ale zobaczcie w ogóle, jak to fajnie wygląda tutaj Towarzystwo Miłośników Wrocławia. Następny znaleziony. Twój nowy przyjaciel?
Do domu, takiego do pokoju sobie wstaw.
Bardzo fajny. Prawie.
Prawie. Będzie jakaś nagroda? Strąciłeś 3? Przewróciły się 3.
Jak sądzisz? Będzie?
No, którą maskotkę wybierasz?
Ale kółko czy trójkąt, czy kwadrat?
Z kółkiem, z trójkątem czy z kwadratem?
Kółko, tak?
Proszę. Wow, ale super! Zadowolony? No to fajnie. To jest biblioteczny krasnolud, prawda?
Tak.
Ulica Więzienna. Wow, jak w Harrym Potterze. Wow, jaki grubasek, zobaczcie, jak on się najadł. Kuba powiedział, że on się przejadł, prawda? Kuba powiedział, że to jest krasnoludek, przecież to jest indyjski poeta. Zobaczcie, Kubuś znalazł następne. A taki fajny znaleziony. Paweł zaczął się denerwować, więc trochę musimy od siebie odpoczywać. Chciałoby się rzec, słuchajcie, że nie zawsze jest zgoda, ale nie zawsze zgoda musi być, prawda? Kuba lata za krasnalami. Wiedziałam, że tak będzie, że on po prostu jak szaleje by się najadł. Tu jest bardzo dużo atrakcji, bardzo fajny klimat świąteczny, piękne dekoracje i światełka. Następne znalezione, tym razem z pieskiem, tak?
Piszę.
Okej, zaraz przeczytam.
Ja pierwszy.
Nie, tym razem ja byłem pierwszy.
Ja. Ja.
Tak naprawdę ja, bo już go widziałam od tamtego momentu, ale kłócić się nie będę, bo gdzie dwóch się bije, to trzeci korzysta, wiecie jak jest.
Ja. To jest hotel?
Tak.
Cześć widzowie, zapraszamy na oprowadzenie po naszym apartamencie. Najpierw mamy mały korytarzyk, ale jest w nim to, co niezbędne, czyli wieszak i stojak na buty. Dobrze powiedziałam, Kuba?
Tak.
Jest też super lustro, więc możemy się przeglądać. Teraz wejdziemy do łazienki i słuchajcie, łazienka jest dość duża. Mamy tu dużo luster, jedno, na szafce drugie, wielka wanna, więc na pewno długą kąpiel zaliczymy.
Z prysznicem. Z prysznicem.
Bardzo fajny wystrój, połączenie szarości z takim jasnym brązem, z drewnem, naprawdę pełen wypas. I jest suszarka, więc nie musiałam zabierać, no ale ja zabrałam swoją w razie czego. <laughs> Idziemy dalej. Teraz po prawej stronie mamy kuchnię. Aneks kuchenny, w sumie można powiedzieć, że osobną kuchnię. I bardzo ładna jest.
I dużo przypraw.
Biały połysk. Tak, są też przyprawy, jest kawa, więc na pewno kawę sobie jutro rano zrobimy. Zlew. Paweł słuchał, to jest chyba też zmywarka, lodówka, dokładnie.
Lodówka.
Tu jest pralka, której używać nie będziemy przy tak krótkim pobycie.
Wow, pralka. O, lodówka.
Mamy lodówkę.
No, wszystko nówka funkiel, bardzo fajne, w ogóle bardzo ze smakiem to wszystko zrobione. Słuchajcie, wydaje mi się, że wszyscy mamy takie odczucia, że gdyby nie mały metraż, to moglibyśmy tu zamieszkać ze spokojem. Bardzo fajny tutaj wystrój mamy w głównym pomieszczeniu, pokoju. Super ściana betonowa. To jest takie nasze marzenie z Pawłem, także no, zrobimy sobie konkretne zdjęcia, żeby pewnie później coś przemycić w naszym domu. Sofę, kanapę, na której będziemy spali. Tutaj mamy już łóżko rozłożone. Fajny stolik, to musi Paweł zrobić zbliżenie na takie stalowe elementy.
No, to bardzo.
To jest coś też, co nam się bardzo podoba. Mamy telewizor z Netflixem, świeczkę też mamy, tak?
Wieczka.
<laughs> I generalnie bardzo nam się podoba. Bo pewnie z głodu.
Podobno Asia zabiera nas na rynek. Idziemy na jadło i picie.
<laughs>
Będziemy z Kubą pić piwo, palić
Tak.
Nie!
fajki i grać w karty.
Cygara.
Cygara będziemy palić.
Nie.
Nie. Kuba, co ty chcesz? Halo?
Wszystko. Kuba chce wszystko.
Nie wszystko!
Wszystko, nie wszystko. A my wróciliśmy nocą na rynek i będziemy obkrążać teraz go, tak?
Oj. Był dobry. Tak,
Nie!
I jakieś jedzenie, o którym Asia mówiła 3
będziemy. I idziemy.
Nie!
godziny temu, czy 4.
Kuba chce piernika, a my chcemy jedzenie. Musimy to pogodzić.
Idziemy szukać najpierw piernika, żeby dziecko było szczęśliwe.
<laughs>
Jesteśmy. Asia wybrała pierogarnię i widziałem, że są pierogi z pieca.
Są.
Będę jadł pierogi z pieca.
Czyli tata będzie miał to, co poprosił.
Ale ja nie poprosiłem, to nie jest moje życzenie. Po prostu mama chciała zjeść pierogi.
Aha. Zobaczcie, jaki cwany.
Pizzerinka to jest pizza.
Mała.
Pyzy z mięskiem.
Tak.
Pyzy na pewno. Nie.
Nie chcesz?
Nie.
I placuszki ziemniaczane.
Powiesz mamie?
<laughs>
Moje. Pawła. Kubusia. Kubuś czeka, aż mu wystygnie.
Kuba zaproponował nam tutaj konkurs, na ile gryzów zje ten mały kawałek pizzy.
Ja wstawiam na 4.
Ja też obstawiłem na 4, kochanie.
A ja na 3. Jestem brudna od sosu.
Zobaczymy.
<laughs>
A ja właśnie spróbuję, już pół wypiłem. Słucham?
Tata, kocham cię i zrobię dla ciebie wyjątek i będziemy razem spać na tym pomarańczowym. Najpierw spróbuję, czy jest gorąca.
Jest okej? No to można jeść.
To co, zaczynam?
I bardzo dobra.
Bardzo dobra. I za to, że nas pan tutaj tak ładnie ugościł.
Czyli od nas to jest.
I to dla nas.
Przepraszam, scena jest urwana, ale Kuba chciał napiwek panu zabrać, bo myślał, że znalazł pieniądze.
<laughs> Ale ma to po tatusiu, bo tatuś też zbiera z różnych miejsc pieniądze.
Głównie z ziemi albo z plaży.
I
Gotowi?
Nie.
mieliśmy mieć spacer do hotelu.
Spacer do hotelu, tak? Będziemy zmierzać do hotelu.
Ale nie tylko spacer.
A co jest?
Spacero, tramwaj. Cześć widzowie, subskrybujcie, mamy kanał i zostawcie łapki w górę. Pa!
Dokładnie tak! Brawo, Kubusiu!
Kuba, ty znalazłeś normalnie przy bankomatach tutaj takie krasnale i zobaczcie, one w środku tu w ogóle pracują. I tutaj są, prawda?
I tu robi takie coś.
<laughs>
Krokodyl, całkiem przystojny. Zagadałbym, ale bierze kąpiel, więc nie za bardzo wypada przerywać.
Tata, to jest Chucky z filmu.
Czaki? A ja nie wiem, jaki Czaki.
My się nie boimy.
Nie
No,
Dzika ekipa.
boicie się?
nie.
Ty nie oglądałeś, to nie wiesz.
A, wy nie ta ekipa. No to dalej, dawać na hotel.
<laughs>
Nie.
To wracamy tak, jak chciałeś już.
Nie, muszę się z nią przywitać.
No to się przywitaj i spadamy.
Pa, pa.
Kuba oczywiście popiszczał, pokazał palcem, gdzie go boli i wraca właśnie taksówką do domu.
Zobaczcie, zmiana warty. Teraz jest Kuba u tatusia na APA. Słuchajcie, jesteśmy w Poznaniu, ale jakby cały czas na Jeżycach. Pokazałam wam właśnie kamienicę, a tutaj mamy Kubusia. Misiu, miałeś nie zasypiać, jeszcze kalendarz mamy do nagrania. Co prawda?
Będzie intywna scena w łóżku, tak?
Intymna, tak.
Intywna.
Gdzie masz?
Intywna.
17, poproszę.
Intywna, intywna.
Ja tutaj zostawiłem.
Intymna.
Intymna.
U ciebie pod poduszką.
Intymna?
Chodź, Kuba, pomożesz mi.
No dobra.
Dawaj.
No to zrób mi tu miejsce.
No przeskocz.
Godzina do północy.
A ja siedzę tam, o wiece.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs>
<laughs> Smacznego.
<laughs> No.
<laughs>
Dobra, dobranoc.
Dobranoc. Paweł tak właśnie ogląda.